Witajcie. Na dzisiejszym filmie chciałbym pokazać Wam budowę oraz działanie tostera. Jak to się dzieje, że po ustawieniu tutaj czasu, kiedy mają wyskoczyć nasze, nasze tosty, ten toster, to urządzenie wie, kiedy ma to się, kiedy ma to się zrobić. Czy jest ono proste w budowie, czy jest skomplikowane, zaraz się o tym przekonacie. Niestety ten toster jest uszkodzony, dlatego pozwoliłem sobie go już rozebrać. I zobaczmy, co mamy w środku. Mamy tutaj płytki, na których są rozciągnięte druty oporowe, które po przyłożeniu napięcia zaczynają się nagrzewać. Mam tutaj właśnie tą jedną płytkę, która jest uszkodzona. Jak widać, te tutaj druciki się poprzepalały. Co mamy dalej? Małą, nieskomplikowaną płytkę, dwa rezystory, kondensator, tutaj przychodzi napięcie, tutaj mamy ten przełącznik. Zaraz zobaczycie, jak to tutaj działa. Mały, powiedzmy, elektromagnes, potencjometr, kolejny kondensator, parę rezystorów oraz mały, tajemniczy układ scalony. Zobaczmy sobie, co to jest za układ. Nie wiem, czy będzie widać. Niezbyt dokładnie, ale jest to L M trzydzieści pięć B P. Taki ma oznaczyć ten, ten układ. No i teraz, jak to się dzieje, że te kanapki wiedzą, kiedy mają wyskoczyć? Tutaj tym cięgnem sprowadzamy to na dół, ale teraz nie mamy przyłożonego napięcia, no więc to nam odskakuje. Po podłączeniu napięcia mamy włączone napięcie i teraz w momencie, kiedy opuścimy tą dźwignię na dół, zostaje ona przytrzymana przez ten mały elektromagnes tutaj. Z racji tego, że są przepalone te y, tutaj y, te druty oporowe, no to tutaj nie będzie się to nam nagrzewać. Tu mamy jeden koniec, drugi jest tutaj odłączony. Więc nie nagrzewa się, cały czas jest ten elektromagnes przytrzymany. Mamy tutaj to pokrętło do ustawienia czasu. Teraz mamy minimalny czas, przekręcimy na największy czy na najmniejszy, no nic się nie dzieje. Ten układ, a jednak wyskoczyło.
Czyli złapało troszeczkę temperatury. Ustawimy sobie na troszeczkę, powiedzmy, większy jakby czas. Ten układ, o którym mówiłem na początku, L M trzydzieści osiem, jest to precyzyjny czujnik temperatury. Jego zakres działania to od minus pięćdziesięciu pięciu stopni do stu pięćdziesięciu stopni. I teraz, w momencie, kiedy mamy tutaj zamkniętą tą obudowę, no widocznie się troszeczkę tutaj yy, on nagrzał, bo przed chwilką go testowałem. W momencie, kiedy jest tutaj zamknięta ta, yy, ta obudowa, yy, wiadomo, kanapki się podgrzewają, te druty oporowe yy, robią się czerwone. Yy, we wnętrzu obudowy wzrasta temperatura. I teraz za pomocą tego potencjometra możemy sobie tą czułość, czyli tą praktycznie nastawę tej temperatury, przy której ma to zadziałać, możemy sobie to regulować. Ja posłużę się teraz tutaj stacją z gorącym powietrzem. Nastawiłem sobie maksymalną temperaturę, czyli sto pięćdziesiąt stopni Celsjusza i zaczniemy tutaj ogrzewać ten układ, jego, jego okolice. Także zobaczcie jeszcze raz. Mamy tutaj, e, zrobimy sobie nastawę taką tutaj na dwójkę, powiedzmy. Załączamy i zaczynamy tutaj podgrzewać okolice tego układu. Zobaczcie, co się wydarzy. Temperatura wzrasta. I cyk, wyskoczyło. Także, tak jak widzicie, działanie tego, takiego tostera, to jest akurat toster marki Severin, jest banalnie proste. Praktycznie w środku nie znajduje się zbyt wiele elementów. Dziękuję bardzo za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji kanału. Pamiętajcie o dzwoneczku, który poinformuje Was o nowych filmach, a także na stronę internetową w w w kropka moje myślnik laboratorium kropka p l. Do zobaczenia w następnym filmie.